Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przed Państwem nowy Volkswagen Crafter, nowy nabytek GTV, ale proszę Państwa, dzisiaj nie o tym. Rozmawiamy z naszym kierowcą, który ma na imię Krzysztof. <laughs> Oczywiście, proszę Państwa. Krzysztof jest pracownikiem GTV od 5 lat. Tak, dokładnie 5 lat. Nie 6, nie 4, a 5, proszę Państwa. Krzysztof, od czego zaczynasz swój dzień? No od, <laughs> wiadomo, czarna kawa, tak? Czarna czerń typu Kongo. Potem wsiada swojego busa, odpala silnik, proszę Państwa, i z pełną dynamiką rusza w trasę. Po jakich trasach, Krzysztof, jeździsz? Najczęściej dokładnie tak. Jest to trasa Polska-Niemcy, jak Państwo doskonale wiecie. Również nasi kierowcy dojeżdżają do Belgii, do Holandii. Nie wożą tylko z Polski, wożą również tak, z Rumunii, proszę Państwa. A czy masz przygotowaną jakąś ciekawostkę z naszymi pasażerami? Tak, <laughs> oczywiście, proszę Państwa, tych ciekawostek Krzysztof ma wiele. Przez te 5 lat naprawdę mnóstwo rzeczy zwiedził, mnóstwo rzeczy zobaczył, mnóstwo rzeczy usłyszał. Pasażerowie go lubią. Czy jest taka rzecz, którą w pasażerach uwielbiasz najbardziej? Tak, zawsze są takie rzeczy, ale Krzysztof jednak najbardziej lubi tą otwartość, tak? Tą sympatię, z jaką się spotyka codziennie. No, jest to jak najbardziej chleb powszedni. Krzysztof, jeździłeś oczywiście do Niemiec, ale również do Rumunii. Co najbardziej w tym kraju Ci się podoba? Tak, malownicze miejsca, proszę Państwa, tak. Krzysztof nie wspomniał, ale jego hobby jest fotografia, tak. <laughs> Uwielbia fotografię. Także proszę Państwa, jak najbardziej na polskich trasach Polska, Niemcy, Rumunia, Belgia, Holandia. Jak najbardziej Krzysztofa możecie spotkać. No i czy chciałbyś kogoś pozdrowić? Tak, chciałbyś pozdrowić na pewno swoją rodzinę, żonę, dzieci. Do usłyszenia i do zobaczenia później.